Uważam, że my mamy jedną broń, którą możemy podarować Ukraińcom.
Wiem, co pan teraz powie. Młodych Ukraińców.
Tak, tak. Młodych Ukraińców w wieku poborowym.
Mhm.
Bo to jest coś dziwacznego, że tyle milionów młodych mężczyzn wyjechało z Ukrainy i nie chcą walczyć o swój kraj.
No to często są osoby, które nie tyle nielegalnie wyjechały, co nie wróciły też po prostu, panie premierze, tak?
No ale w każdym razie nie są na Ukrainie i nie są na froncie, tak?
Jak wojna wybuchła.
I nie są w żadnych jednostkach militarnych.
Ale to chyba nie jest nasza rzecz, żebyśmy my tak naprawdę, no co polskie służby mają wyłapywać, panie premierze, młodych mężczyzn w poborowym wieku?
No oczywiście, że nie, ale wie pan, ja się dziwię, że siły ukraińskie wolą polować na obywateli ukraińskich na ulicach Ukrainy. Niech tutaj przyjadą, niech wyciągną tych swoich chłopców.
No ale wyobraża pan sobie, żeby co ukraińscy żołnierze młodych Ukraińców zatrzymywali na ulicach? To chyba nie byłoby też prawnie takie proste.
No to <laughs> niech robią to polskie jednostki policyjne czy jakieś takie. No. To ja